Meczu Sławomir Szmal. Znowu czapki z głów, bo ratowałeś nie raz i nie dwa w tym spotkaniu skórę biało-czerwonym.
To mało ważne. Naprawdę to mało ważne. Dla nas było ważne pożegnać się fajnie z publicznością, bo jak było widać, nawet w meczu o siódme miejsce nam dopisała. Musimy im naprawdę z całego serca podziękować za te chwile miłe i te niemiłe, które niestety takie mieliśmy. Dopingowali nas w Krakowie przy 15-tysięcznej publiczności. To było coś niesamowite, rozgrywania takich meczy. Aż żal w sercu ściska. Trudno wypowiadać takie słowa. Naprawdę wielkie podziękowania dla kibiców. Jesteśmy im wdzięczni i mam nadzieję, że dalej będą nas wierzyli.
Sławek, weź zdradź trochę tajemnicę swojej kuchni bramkarskiej. 4 rzuty karne Chorwatów dzisiaj, 3 zmarnowane. Ty masz jakieś metody, żeby zaczarować rywala?
A w żadnym wypadku. Po prostu trafiali we mnie i dzisiaj miałem szczęście z Chorwatami mniej.
Dla rozluźnienia atmosfery, wiesz, kto dzisiaj prowadził spotkanie?
Pytamy teraz o co?
O sędziów.
O sędziów? Tak, Bałkanie.
Chorwaci dokładnie, ale chyba tam nam złośliwych gwizdków nie dawali.
Nie, zawsze życzyłem sobie tego, aby mistrzostwa były pod egidą fair play.
I jeszcze jedno pytanie. Wyobrażasz sobie, że Polski nie będzie na igrzyskach? Słowenia, Chile, wicemistrz Afryki, turniej kwalifikacyjny, być może w Polsce dwie ekipy awansują. No, trudno byłoby zaprzepaścić taką okazję.
Tak, jest to niewątpliwie szansa wielka. Dwie drużyny z Europy. Fajnie było rozegrać ten turniej w Polsce, bo to są niesamowite emocje i to się należy naszej publiczności. Ale w sporcie się nie lubię obiecywać wyników. Tak jak to robiłem przed tym turniejem. Widzieliśmy, co się wydarzyło. Można było dwa mecze przegrać i awansować do fazy półfinałowej. Nam się tego nie udało, więc na razie jest taki gorący czas, troszeczkę czas podsumowania tych Mistrzostw Europy. Jak wiemy, będzie nowy szkoleniowiec i to on będzie wybierał swój nowy skład, a my będziemy po prostu czekać na to.
I ostatnie pytanie. Piotr Przybecki czy Talant Dujszebajew? Gdyby Sławek Szmal miał wybierać?
A może razem?
A, coś może Sławek Szmal wie więcej.
Sławek Szmal nic nie wie więcej. Do zawodników nie należy wybór trenera. My po prostu się musimy podporządkować. Za to są odpowiednie władze w Związku Piłki Ręcznej.
I ostatnie pytanie, Sławek. Dlaczego ci tak zależy, żeby trener był z Polski albo żeby mówił po polsku? Mówię o wczorajszej twojej wypowiedzi.
Nie mówię, że mi na tym zależy, ale zdecydowanie jest łatwiejszy kontakt z drużyną podczas tych emocjonujących końcówek, gdy zbieramy się w kółku i ten przekaz informacji nie zawsze jest czytelny, jeżeli nawet mówisz w własnym języku, bo tam jest naprawdę duże napięcie, nie? Więc na pewno jest łatwiej, jak trener posługuje się swoim językiem z zawodnikiem.